Jacket TUSA Selene Wing jest to jacket hybrydowy, to znaczy połączenie zwykłego jacketu oraz skrzydła. Przód, czyli uprząż, kieszenie balastowe mamy takie jak w zwykłym jackecie, natomiast worek wypornościowy jest to skrzydło w kształcie podkowy. TUSA Selene Wing jest jacketem przeznaczonym, zaprojektowanym i wyprodukowanym specjalnie dla kobiet, z myślą o kobietach. Ma kilka udogodnień specjalnie dla płci pięknej. Między innymi w części górnej dysponuje regulacją, dzięki której możemy sobie wyregulować do węższych i do szerszych ramion. Pas piersiowy, zapinka pasa piersiowego umieszczona jest nad klatką piersiową, nad piersiami, aby po zapięciu nie uciskała. Ważnym elementem jest również bardzo miękka i wygodna wyściółka na plecy, dzięki której jacket nawet z ciężką butlą nosi się bardzo wygodnie. Jacket TUSA Selene Wing wyposażony jest w kieszenie balastowe, które możemy bardzo łatwo przez pociągnięcie zrzucić w razie potrzeby. Kieszenie te są bardzo pojemne. Mieści się tutaj bez problemu zarówno trzykilowa nerka, jak i dwa ciężarki dwukilowe. Wynika z tego, że do kieszeni balastowych z przodu możemy wsadzić maksymalnie osiem kilogramów. Natomiast dysponujemy również kieszeniami trymującymi z tyłu, do których bez problemu włożymy ciężarek dwukilowy. Troszeczkę trzeba upuścić powietrza. Ciężarek dwukilowy i zmieści się jeszcze do tego ciężarek jeden przecinek dwa kilograma, a więc w tylnych kieszeniach możemy mieć sześć przecinek cztery, w przednich osiem kilogramów to daje nam czternaście, prawie czternaście i pół kilograma całkowitej ilości balastu, którą możemy zmieścić w jackecie. Jest to dość sporo i powinno wystarczyć dla każdego. Kieszenie zarówno otwiera, jak i zamyka się dość łatwo. Wystarczy taką kieszonkę włożyć. Praktycznie sama się wsuwa. Przedziać paskiem i zapiąć. Kolejną cechą ważną jacketu TUSA Selene Wing są spłuczki. Jacket posiada trzy spłuczki, dwie zlokalizowane w części dolnej Jedną zlokalizowaną w części górnej i do tego oczywiście oryginalny i już mocno sprawdzony inflator Tusy z pomarańczowym przyciskiem. Także bez problemu jesteśmy w stanie nawet w sytuacji stresowej te przyciski rozróżnić. Warto również wspomnieć, ponieważ jest to jacket dla kobiet, o ładnych dodatkach, które powodują, że jacket ten wyróżnia się spośród innych jacketów dostępnych na rynku. Mamy tutaj ładny haft z nazwą jacketu i z syrenką. Taki sam ładny haft jest również z tyłu i tutaj też ładne, kolorowe nadruki. Generalnie jest to bardzo fajny, lekki jacket, który świetnie sprawdzi się zarówno w polskich wodach, jak i na wyprawach do Egiptu. Mamy w swojej szkółce tego typu jackety, sprawują się one już od kilku lat bardzo dobrze i nie sprawiają żadnych problemów. Z czystym sumieniem mogę polecić ten jacket dla nurkujących pań.